Siema, słuchajcie, dzisiaj tak trochę nietypowo, bo powiem wam, że jest dzisiaj naprawdę urwanie głowy w związku z tym, że nie mam dzisiaj czasu, w sumie nawet nie miałem czasu, żeby wam nagrać podsumowanie z zeszłego, z całego mojego ostatniego tygodnia. W związku z tym dzisiaj będzie tak trochę inaczej. W zeszłym tygodniu, kiedy oglądaliście podsumowanie tygodnia, w sumie to już było po podsumowaniu tygodnia, ale w niedzielę u mnie też się trochę działo, ponieważ w niedzielę miałem okazję wybrać się na mecz piłki nożnej, a że mi zwykle z piłką nożną nie jest jakoś specjalnie po drodze, to nasza drużyna wygrała. Nasza, mam tu na myśli Gryf Sicienko,
Na trybunach jest dużo trenerów. Dobra, Gryf Sicienko! Sicienko!
który wygrał 4-0, gdzie muszę powiedzieć, że dopiero rozkręcili się w drugiej połowie, ponieważ w pierwszej połowie kompletnie nic się nie działo. Dopiero chłopaki ruszyli taranem na bramkę przeciwnika dopiero w drugiej połowie. Tutaj możecie zobaczyć, co działo się na tamtym meczu. I zobaczcie, nie minął cały tydzień, a ja znowu jestem w kolejnym miejscu. Tutaj pewnie słyszycie trochę, bo się dzieje, ponieważ tu po sąsiedzku, po drugiej stronie ulicy dosłownie, jest kolejny mecz. Ja nie jestem w sumie dzisiaj na meczu, przyjechałem głównie tutaj na Bieg Trzech Króli, tak, który o dziwo powinien zwykle się dziać na początku roku, jeszcze zimą, a tymczasem tu mamy środek czerwca, wczoraj zaczęły się wakacje, a my startujemy w Biegu Trzech Króli. Ja nie będę startował, ponieważ ja się dosyć naruszam w ciągu tygodnia i dla mnie to byłby niepotrzebny wysiłek. Ale co działo się u mnie w tym tygodniu? Z takich normalnych, standardowych rzeczy u mnie to oczywiście nie mogło zabraknąć koszenia, ale z tym koszeniem to jest związana większa historia, o której dowiecie się na sam koniec, dlatego jeśli was ciekawi, co tu się wydarzyło w odniesieniu do właśnie tego do koszenia ogólnie, to obejrzyjcie film do końca. Poza tym wpinałem nawodnienie, uruchamiałem je w tym tygodniu, ponieważ już trawnik został wysiany, w związku z tym trzeba było odpalić nawodnienie, żeby świeżo wysiewana trawa mogła się normalnie rozwijać. W związku z tym na razie są odpalone 3 z 12 sekcji, ponieważ więcej na razie nie jest potrzebnych, bo ten trawnik jest tak duży, ta cała powierzchnia trawnika jest tak duża, że nawodnienie trzeba było podzielić na 12 sekcji. W związku z tym na razie odpalone są na razie tylko 3, ładnie nam podlewają i to było z grubsza tyle odnośnie nawodnienia, ale co poza tym?
Trafiło mi się, czego najbardziej chyba nie lubię ze wszystkiego, czyszczenie krzaków. Dosłownie najpierw musiałem wyczyścić jeden krzak. Z tego jednego krzaka wyszło blisko 300 litrów śmieci. Ogólnie nie lubię tego robić, ale czasem trzeba. Nie skończyło się tylko i wyłącznie na krzakach, ponieważ był straszny upał. I tutaj właśnie przy okazji odwiedzin w jednym ogrodzie, tam między innymi, gdzie czyściłem krzaki, ale upał był tak duży, że wierzcie mi, trzeba było coś z tym zrobić. A jak najłatwiej się ochłodzić, jak jest gorąco? Zobaczcie sami. No poza tym, że było gorąco, było koszenie, bawiłem się w stolarza. Tak, musiałem zrobić takie dwie małe skrzynki. W sumie one miały być na warzywa, później miały być na kwiaty i tak w sumie skończyło się na tym, że po prostu są zapełnione ziemią. Ogólnie to miały być podwyższone rabaty, no i są. W sumie nie zobaczycie ich, bo ich nie nagrałem. Zobaczycie tylko etap samych ich budowy, a po więcej to będziecie musieli poczekać do przyszłego tygodnia, ponieważ w poniedziałek tam jadę jeszcze raz i wtedy będę mógł je wam ograć. No dobra, ale co stało się z tym koszeniem? To była krótka i bolesna historia. Wydarzyło się tyle, że podczas koszenia kosiarz musiał natrafić na, przypuszczam, korzeń, może kostkę, może kamień. No i się okazało, że kosiarka wpada w wibrację. A co się wydarzyło? No, zobaczcie sami.
Czwartek byłby w porządku, gdyby nie drobna usterka. Skrzywiony wał i widać, że nóż był zerwany tu z tych bolców. Powinien, tymi otworami powinien być tutaj na takich bolcach, tych bolców nie ma, jest zerwany, więc kosiarka musiała zapierdzielić i to srogo. O, nawet tu widać, że idzie bardzo blisko nóż, a tu jest bardzo oddalony. Tu idzie tak blisko. O, tutaj. Przechodzi zaraz przy tym, a tutaj jest oddalony tak, że można dwa palce włożyć. Przy drugiej połowie, no tutaj nie ma gdzie włożyć nawet palca, więc no jest kuźwa krzywo, więc czeka mnie jeszcze naprawa kosiarki. I pewnie jeszcze wymiana jakichś łożysk tutaj będzie, łożysk wału, więc no kiepsko.
No, jak widzicie, w kosiarce jest krzywy wał. Mi się to nigdy nie zdarzyło osobiście. Pierwszy raz mam z tym do czynienia i na szczęście Da się to naprawić. Więc w poniedziałek kosiarka ląduje w serwisie i mam nadzieję, że szybko wróci, ponieważ będzie mi potrzebna. Poza tym udało mi się również trafić, przyjechać, albo inaczej, w końcu dojechać na pierwsze koszenie trawnika, który wysiałem już dawno temu, który, jeśli dobrze pamiętam, wspominałem Wam pewnie o tym w którymś z poprzednich filmów, ponieważ mieliśmy problem z pękniętą rurą i nie było wody w systemie nawadniania po wysiewie i trzeba było to reanimować. Że w końcu przyszedłem na pierwsze koszenie. I to nie jest moje ostatnie koszenie. Będę wpadał tam regularnie go kosić. W związku z tym, jeśli Was interesuje, jak będzie wyglądał za chwilę, to zapraszam Was do śledzenia moich mediów społecznościowych, mojego Instagrama, mojego YouTube'a. I w sumie zbliżamy się do końca. W związku z tym, jeśli interesują Cię moje filmy, daj łapkę w górę, zasubskrybuj w kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć, pa! Od pana osem to no upał był... Siema, o widzicie? Towarzystwo. Jutrzejsze podsumowanie tygodnia może się trochę opóźnić, będzie pewnie później, ponieważ dzisiaj jest ze mną mój montażysta, mój scenarzysta, mój operator.
Co kur...